Gdy Żydzi wysłali do Jana kapłanów i lewitów z zapytaniem, kto ty jesteś, on wyznał, a nie zaprzeczył, oświadczając: ja nie jestem Mesjaszem. Ciekawe, że kiedy pytają Jana, kto ty jesteś, on najpierw odpowiada, kim on nie jest. I przede wszystkim, ja nie jestem Mesjaszem. I myślę, że my też często musimy się od Jana uczyć tej odpowiedzi. Ja nie jestem Mesjaszem. Ja nie jestem Zbawicielem. Ja nie jestem Chrystusem. Nie jestem Mesjaszem. Często my próbujemy być Mesjaszami. Często my chcemy zrobić to, co absolutnie nie jest w naszych siłach, czego my nie możemy zrobić. Denerwujemy się, jak widzimy jakiś problem, a nie mamy na to wpływu. Denerwujemy się, że z czymś nie zdążamy, że brakuje nam czasu, że chcielibyśmy jakoś pomóc człowiekowi, a nie jesteśmy tego w stanie zrobić. Denerwujemy się, bo czujemy się, że to ja mam być Mesjaszem, że to ja mam być Zbawicielem. Jan jasno mówi, ja nie jestem Mesjaszem. Uczmy się tego. Mamy konkretnie i zdecydowanie robić to, co do nas należy, ale jeśli widzę, że coś do mnie nie należy, coś nie jest w moich siłach, nie jest w moich możliwościach, ode mnie absolutnie nie zależy, mam to zostawić. Jan mówi, nie jestem Mesjaszem, ale wskazuje na Mesjasza. On wie, gdzie jest Mesjasz, do kogo się trzeba zwrócić. I my też, widząc problemy, których nie jesteśmy w stanie rozwiązać, zwracajmy się do Mesjasza. On jest Mesjaszem, On jest Zbawicielem, On może nam pomóc, a my spokojnie róbmy to, co do nas należy. Wszystkiego dobrego, niech Pan wam błogosławi. Pozdrawiam serdecznie z Syberii. Z Panem Bogiem.